Przed materiałem mamy pytanie do was. Ile na tę chwilę macie FPS-ów na mapie Ancient? Dalej ciężko jest mi uwierzyć w to, że Valve w ostatniej aktualizacji postanowiło wyrzucić Traina z puli map i zastąpić ją Ancient. Zapewne duża większość z was jest już po pierwszych meczach na tej mapie. Spora część społeczności zauważyła, że Ancient ma jeden bardzo poważny problem, z którym borykają się nawet profesjonalni gracze. Mapa najzwyczajniej w świecie jest naprawdę źle zoptymalizowana. I jak pisze jeden z użytkowników na Reddicie, ze 130-170 klatek robi mu się między 40 a 80. I to jedynie na tej nowo dodanej mapie do puli. Stwierdził, że nawet GTA Online chodzi mu płynniej niż Ancient. Na dole posypała się fala komentarzy, że nie tylko on ma takie problemy. Podobno kłopoty z FPS-ami zgłaszał też m.in. profesjonalny gracz Elish, czyli gracz Team Liquid, który ma praktycznie same najnowsze podzespoły w komputerze. Nie da się jako tako nic z tym zrobić, dopóki Valve nie wypuści łatki, która polepszy optymalizację na samej mapie. Ostatnio jednak strona BUP odkopała rozwiązanie na problemy z płynnością, którą można zrobić w zasadzie w minutę. Prawdopodobnie pomoże też na mapie Ancient, przynajmniej do czasu wprowadzenia poprawek. Sposób nie jest nowy, jednak wiele osób na przestrzeni czasu o nim zapomniało bądź też nie wiedziało. Co należy zrobić, to zapisać nasze opcje uruchamiania CSGO z parametrów startowych Steam. Celownik, viewmodel i wszystko, co zawarte jest w naszym konfigu. Później na wszelki wypadek trzeba zrobić kopię zapasową folderu 730 w user data, gdyby coś poszło nie tak. Potem należy tam wrócić i usunąć wszystkie pliki znajdujące się w folderze 730, dzięki czemu wprowadzamy CS-a do domyślnych ustawień, usuwając też wiele zbędnych rzeczy, które mogą wpływać na FPS-y. Restartujemy Steama, dodajemy z powrotem nasze opcje uruchamiania w parametrach startowych, uruchamiamy grę i wrzucamy ponownie nasz konfig. Część ludzi z Reddita pisało, że zdecydowanie to pomaga. Inni zaś nie widzieli różnicy. Prawdopodobnie takie rozwiązanie działa na słabszych sprzętach. Widzicie jakąkolwiek poprawę? Dajcie znać w komentarzach. Ostatnio nowo wprowadzona skrzynka do CS-a Snakebite wprowadziło pewnego rodzaju chaos na oficjalne serwery Valve. W końcu wiadomo, że duża część graczy chciałaby na tym zarobić. Stąd też m.in. deathmatche zostały zalane przez graczy lub boty kręcących się w zasadzie w kółko, żeby nie zostali wyrzuceni za awka. Wszystko po to, żeby wydropić skrzynki, które potem można sprzedać z naprawdę sporym zyskiem, biorąc pod uwagę cenę skrzynki na samym początku jego wprowadzenia. Jak możecie zobaczyć na filmie jednego z użytkowników na Reddicie, w ostatnich kilku dniach tak właśnie wyglądał deathmatch w CSGO. Każdy po prostu miał nadzieję na szybki zysk w postaci sprzedania nowej skrzynki. Jak pisali ludzie w komentarzach pod tym postem, to kabaret, a nie jedna z największych gier. Oficjalny deathmatch, innymi słowy, był wręcz niegrywalny, a Valve póki co nic z tym faktem nie robi i raczej nie zrobi. Zresztą na szczęście mało kto gra na tych deathmatchach, biorąc pod uwagę, ile serwerów DM zrobiła społeczność. Dodatkowo z normalnym tickrate'em.
Ze względu na zmianę w map poolu CSGO, roszady wprowadziła też platforma Faceit. 4 maja wrzucili oficjalnie Ancient do puli. Jednak nie za Traina. Ludzie odpowiedzialni za Faceita postanowili wyrzucić Cache'a. Tym samym nadal możemy grać Traina na tej platformie. Społeczność mimo to nie jest zadowolona z tej decyzji i jak piszą, chętnie anulują subskrypcję na Faceicie. Niektórzy jednak cieszyli się z tego, że postanowili zostawić Traina, który jest jakby nie patrzeć mapą ikoniczną. A tak teraz zmieniając temat, ludzie zastanawiają się, dlaczego Valve postanowiło wprowadzić płatne sprawdzanie swoich statystyk w CS-ie, które powinno być darmowe. Jak napisał jeden z użytkowników, firma nie jest głupia. Oni tylko testują usługę subskrypcji, żeby zobaczyć, jak to będzie działać. Wierzę, że już wkrótce Valve stworzy konkurencję dla Faceita i ESEA i wprowadzą coś w rodzaju miesięcznych leaderboardów, nagrody czy też turnieje. Wszystko to za wcześniej wspomnianą miesięczną subskrypcję. W sumie taka hipoteza może się sprawdzić, a płacenie za swoje statystyki w CS-ie to tylko początek czegoś większego. Padła rekordowa kwota za M4A4 Howl. Osoba kupująca tego skina musiała zapłacić dokładnie 122 tysiące dolarów, co na polskie złotówki daje coś w okolicach 465 tysięcy złotych. Aż ciężko sobie wyobrazić, na co moglibyśmy całą tę kwotę przeznaczyć. Wielu za takie coś mogłoby na spokojnie ułożyć sobie życie. Co ciekawe, nie była to największa kwota pieniędzy wydana na skina. Najprawdopodobniej najwięcej zapłacił duński kolekcjoner, który kupił AK-47 Case Hardened za 150 tysięcy dolarów, co na polskie daje 570 tysięcy złotych. Kosmiczne kwoty, a ceny skinów tak naprawdę z każdym kolejnym miesiącem zaczynają rosnąć, więc wielu ludzi postanawia w nie zainwestować. Wczoraj Anonymo rozpoczęło kolejny sezon w ESEA Premier. Polacy znaleźli się w grupie B z takimi zespołami jak Sinners, Endpoint czy też Movistar Riders. Snax i spółka podejmowała wczoraj czeskie Sinners i niestety przeciwnicy okazali się lepsi, przegrywając 1-2. Wczoraj Polacy grali też spotkanie w ramach 9. sezonu Lootbet, w którym lepsi również okazali się ich przeciwnicy. Już dzisiaj o 17:00 Anonymo podejmie Copenhagen Flames w ramach Republic. Przegrany zostanie wyeliminowany z turnieju. Emeritos Banditos po raz kolejny daje wiele radości kibicom, wygrywając drugi mecz w ramach Ligi ESEA Intermediate. Teraz przed emerytami kilka dni przerwy. 10 maja Polacy podejmą formację Density o godzinie 20. Hyenas, czyli były skład organizacji North, sprowadza do ich drużyny Cajuna B, żeby zachować slota w trzecim sezonie Flashpoint. Z tego też względu Duńczycy wystąpią w składzie Gate, Kjaerbye, AZ, Borup, Cajun B oraz Fesor jako gracz rezerwowy. Elisa Invitational Summer 2021 będzie jednym z pierwszych turniejów, który wprowadzi do swojego map poolu Ancient. Zawody będą miały miejsce 3 czerwca i weźmie w nim udział m.in. ENCE z dychą na pokładzie. Reszta slotów zostanie zapełnionych niebawem przez część drużyn, które widzicie teraz na ekranie.
Adren oficjalnie już zostaje trenerem Team Liquid. Duński gracz Basso opuszcza szeregi zespołu Team Finest. Po odejściu Adrena piątym zawodnikiem formacji Mythic został Sluggy.
Все-таки не пропускает дальше, и последний флит остается против троих. Вываливается, <laughs> раскрутился Лаки, забирает его.
Jeżeli chcecie znaleźć się w kolejnym zagraniu dnia, wystarczy, że podeślecie swoją akcję na naszego Discorda w zakładkę Zagranie Dnia. Link macie w opisie oraz komentarzu. W tym materiale byłoby na tyle. Nie zapomnijcie odwiedzić Hellcase'a, korzystając z naszych kodów. Tym samym wspierasz ten kanał. No i standardowo wbijajcie na Discorda oraz pozostawcie po sobie łapkę w górę oraz subskrypcję. Dzięki, że jesteście z nami.